Tak! Tak! Dobra, nice, no nice. Się, dobra! Ej no weź tuż już weź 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 no No Szybko, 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 szybko! No, Ej no ale... to jest 11 level, a ja trzymam On jest jakiś od Nie, chyba. Jesteś? Ale ty Jest, cześć! To, tak. to Kuba! Ile tylko? Dobra, wyłącznie. Ej no nie mogę! Ej no chodź! Majka w mi się o to no, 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 no. no, chodzi. Ej, knopują, knopują! Jestem w skópie, jestem w skópie. Wychodźcie, bo tak. Wychodźcie! Wychodźcie, a nie tylko ja z juniorem. No wychodźcie! My to chodzi. Ja, ja nawet nie mogę wyjść. 50 typa. Dobra, ja. ilu? Ile typa? Ile typa? Wychodźcie. Ile typa? No proszę, was wychodźcie! Padam! Jadł mi podstaw! O rajcie, o oraj. No chodźcie, a nie, o Jak? Chodź, jak 50 kupę jest na Ej, my mamy wjazd! No super! To jest, to jest, to jest. A nie, ja, ja jestem sam! Nie czajcie to! Polk zostaje na mnie! No ja jestem I sam! Tam no ja Trumpy, jestem sam! Czajcie no, a... to! No chodźcie! No już skończę, to są drogi! Dobra, dobre, chodźcie to tu drogi! mnie! Ej, so, co przywiódł! No, z nimi. A jest. ja jestem! Ja ja będę. Ja lokam! Jakie to gildy? Na A ja jestem na Ej, no są w są w nie w no. Next Są w no, no, mi. mi też pomóżcie, no! Gdzie fusie? Ja się ja Oni są w On wyjść nie mógł, wyjść nie mogło. Oni są w żółtym tramwaju. O to Boże, ora, ale wejdźcie i izolali. Ora gdzieś, ora w drugą stronę, od Kuba! oni ciebie gonią trampek. Serio. Ty musisz lognąć no, trampek, to to gdzieś. Trampek koksak jest, trapek. Wskol gdzieś. No, musisz lognąć dopadł mi. Ja używam nawet koksa ani jednego lepiej nie mam. Ja przy koksy tylko. <noise> Ej no pomóżcie, wychujcie wszyscy wychudzić. Ode mnie dwóch koksa, ze no, dwóch i mógł i potem jeszcze ze. na I tu nie tak. pedło zorali szybko. Mogliśmy wyjść, oni nie mieli wyjścia. I no do nie odpali. są za gildie? Mity. No fuck, no, mam kaplicę no. No to luga, to -tru -tru -tru. jak mnie klepił cały czas. Cze. Ma, nie masz bloków złota, oni nie mają, a ty masz, Frejerze. Nie, mogę ta... no, w sumie Dobra, madać. dobra, wal się. Trample przez ciebie palnął. No. Dajcie no, mu ktoś koksy, pełen... ja oddam wam te koksy. Koksu, wybiegaj no, ze Też radę, też Ja radę, nie wy... ja... tak, mogę ci dać. Otwiera tutaj. mi ktoś żółwiałek, otwiera mi ktoś żółwiałek, otwiera ktoś żółwiałek! Otwarte jest! EJ TRAMPEK GÓRĄ! GÓRĄ! JA CIĘ górę OTWIERAM! Już jestem! Już jestem! <grym> jaki? Jaki? Jaki nie O Boże, ja mam to nagrane. Ja jaki to teraz... Jak ty to przeżyłeś? O, o Jezu. Półsetań mam. Półsetań mam. Z dwója się muszę iść odnieść. O Jezu.